Idę z wami. Albo ja będę trochę wyżej się trzymał.
pięćdziesiąt. Dead.
No tylko że presujcie ich full.
Nice.
siedemdziesiąt. Dead.
Nice.
sto. Dead.
Let's go, chłopaki.
Dobra, nice.
Trójkę mam całą.
To oni są słabi właśnie.
Chodź, Eksu.
Idę. Kurde, czasem jest go bardzo szkoda.
Jeden dead prawie. Ej, leci na mnie kurwa cały team.
Leci.
Jezus. No ja idę.
Nie ma sensu iść.
No nie chce mi się, no czemu to są dwa teamy, kurwa?
<laughs> Jak fatimy.
No dwa teamy tu są!
To już
Czemu? Co tu się dzieje, kurwa?
<laughs>
Dwa teamy na boisku! No czemu tu dwa teamy? Jeden to był jakiś Bambi, kurwa, co biegł w linii prostej i nawet nic nie budował, no.
A.
I macie iść, kurwa, po kartę i uciekaj.
Dobra, pójdziemy.
Fajny lód miałem, nie? Szara banita i P M szary.
Nie!
Mam, mam ich.
Ty, ty, buduj, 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 biegnę do ciebie. Burczuj, buduj, Arczi. Jestem, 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 jestem u ciebie. Fuck, o mój Boże.
Jakie do gęsy jebane.
O! Dead jeden, dead jeden, dead jeden.
Weź im pomóż, ła, Eksu!
A ja za jednego zabiłem, muszę się uleczyć!
On ma, on ma cały team, jeszcze jeden w kołnie siedział.
Arczi, wybudowywuj się, wybudowywuj się, wciął daleko.
Ej, jeden tam Arczi w kołnie siedział.
trzydzieści siedem.
No idziemy im najebać, nie ma tak.
Ja idę, ja piję biga, ja piję biga.
Tam są dobrzy czy chujowi?
My ich zamy na spokojnie.
Dobrzy są. Chłop mnie full klipuje.
Serio?
Dostałem kita. A jestem dead już.
Dałem mu pięćdziesiąt Arczi.
Pierdolę.
Waksiko! Znaczy nie to.
Co?
<laughs> No.
No ale mi dałeś.
Tak! Kraka, white! Dead kolejny!
Zabiłem!
Nice.
<laughs> Jak widziałeś, Waxy? Wiesz, ile mu dałem?
Nie mam ammo, nie mam ammo, Eksu.
Ina.
Nice.
Dead, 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 dead.
jedenaście! jedenaście mu dałem.
Ej, dobra! Ale, ale jestem... Kur... Się podjaram.
Fajnie.
Je jeden, jeden zszedł na dół jak coś tutaj.
Dwa teamy.
Ta, ta, ta. Został nam ostatni, ostatni nam został.
On się gdzieś tu kurwa kuta bandzi na dole.
No pewnie ja go będę miał jak zwykle.
Ej, weź to klapsuj, bo on może gdzieś w budowlach tutaj tych wyższych siedzi.
Właśnie. Kolaps.
Klapsuj to wszystko. Kurde, nice. Ej, podobało mi się. Siedź tu.
Podnieciłeś się?
O kurwa, ja tu jestem!
Adam! <laughs> No, medalion.
O kurwa, oznaczył mnie.
Tinder.
Dobra, budujemy się tu.
Uuu. Oni się biją tam.
A pierdolę.
Dobra.
Jakieś solówy.
Ja to podłączam jeszcze tak trochę.
Co?
Dobra.
No Waxi, my jesteśmy low groundowcy. Nie, Waxi niech idzie na high ground. Chodź Arczi do mnie na low ground.
trzydzieści dal. trzydzieści. Uważajcie na D M R-y.
Uważaj, Waxi tam.
Właśnie wiem. Trzeba uważać na inny team.
I plecy, czy nikt nie idzie jeszcze.
Kurde.
O, mamy zone obok. Można hajak kręcić.
High ground, high. No to wykręcimy się stąd, ale nie mamy rotate'u.
Można.
Ale grifujcie tych. Oni są trio, musimy ich grifować, bo...
Taka tam ktoś używa.
To się Adam zabuduj, bo przecież zaraz...
Ja plecy patrzę, żeby nikt tu nie... O, idzie!
Słuchajcie tego.
Wal trzydzieści.
Soluwa na plecach, soluwa na plecach!
Gdzie?
Soluwa na plecach, za górką tu.
Ej, to... Strzelaj, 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 strzelaj.
Ale on za tą górką się kampi.
A, okej.
Idziemy?
No chodźcie w nią.
Chyba że przebuduję trochę.
Opłaca się?
O fuck!
Właśnie. On spierdziela już, to ja zostaję na górze. Ja zostaję na górze.
Kraka ma? Krakiet dal?
Dobra.
dwadzieścia sześć white.
Top trzy jest. Będzie top dwa, jak go zabijemy.
A jeszcze przez to. A ten ziomek ma medalion jakiś solo. O Jezus.
Ej, tu już rotnął, już rotuje, pa. Tam jest.
No to jest, to jest solo typek, ten solo typek co miał
Wiem, no.
I tam jeszcze jest.
white.
Nie, oni są chyba...
Właśnie.
Tyle
Albo oni
Biją się, no.
wklejają się w niego.
się razem. Oni się biją, no.
Złapmy tu killa z tak.
Tak, no ładny, ładny, bo mam tylko cztery.
W krzaku może być, więc nie pikujcie. Ta jest.
Weź mi to, Adam, trzymaj.
dwadzieścia pięć. Oni mac
White'a ma jeden.
Daj metal, daj metal.
Oba, dwa white'a mają. Leci na mnie.
Ty, to ci się... Spamcie w tego typa, żeby Arczi miał...
Y, krak ma jeden. Jeden krak co
Dwójce
Tu tarpuję, tarpuję,
rotuje.
white'a dałem.
tarpuję.
Ja się leczę, czekajcie.
Czekajcie, ja wchodzę na górę. Adam, ja ci dam macy
Ej, tutaj,
Ej, ja nie mam ma...
i...
pa, pa, pa.
Adam.
Daj, daj metal, metal, metal.
Ty trzymaj cały.
Masz jeszcze, masz mój, Adam.
Trzymaj. Ja tam Archiemu pójdę pomóc. Albo nie, Arczi, chodź tutaj.
Weź tak mi nie buduj, bo ja chcę se tak pik.
No idę. To jest pięćdziesiąt metalu jeszcze.
Ej, biegnie, biegnie. Krak dead?
Nice, dobijam ci go.
Nice.
Dobiłem.
Dead, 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 kolejny, dead, kolejny.
Pod mostem są?
Dobra. Na ostatniego to ja schodzę może już.
Da.
Cześć.
Ja żadnego killa nie mam, nie?
No i chuj.
Jezus.
Jak to daj trochę drewna.
Dobra, czekaj, bo ja jestem na górze jak coś.
A tu jest dwójka!
Jak dwójka, jak nas jest kurwa.
Ej, jestem dead!
Na mnie, dead, dead, dead.
Ej, ja rzucam tego medmista, rzucam.
Chyba. Krak.
Ej, to jest solo!
czternaście.
Dead, nice!
Aj. Dobra, dobry.
Zrobiłem killa chociaż.
Jest taka płytka jak...
Tam jest rift, chodź.
Płytka jak co.
No wiesz, takie.
Chuj, jak to płytka.
Waxi, to jest rift.
Majuś, Maju, Majusia z się fiuta jakaś się wyjebała, no.
Ja biorę medalion, ja biorę medalion od razu mówię.
Smacznego. Nie można surge'a nabić.
Zaklepuję to. Jakieś typy zamiast lecieć na wyspę, to strzelają do mnie.
Ja jakby się dało surża nabić na tej kurwa szmacie?
Lecą, lecą, czy to, czy to Adam?
To typy, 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 typy lecą. Typy lecą.
Typy,
No to nie ja.
Bijmy
cały team.
Ja lotnia.
ich, bijmy ich, bijmy ich. dwadzieścia dziewięć?
Na tamtej wyspie są. To Adam?
A to teraz Adam leci, ta, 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 ta.
Teraz ja.
Mówię, dojeżdżamy ich w czwórkę?
No dawać, tu jest, na
Ja na, ja na razie...
Dobra, plecy, plecy, plecy.
nas, na nas, na nas.
trzydzieści.
Czego ona mnie chce walić?
trzydzieści. Ej, dojeżdżajmy ich.
Krak, krak.
trzydzieści white!
O Jezu, ja mam low.
Idziemy, idziemy, idziemy,
Ta, trzydzieści white.
Czekajcie.
idziemy.
Ta, idziemy, idziemy, chodź, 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 ja trzydzieści white.
Ja się leczę, ja się leczę. Dobra, Adam.
Ej, dobra, mam zero H P, mam zero H P. Weźcie pomóżcie Arcziemu. Arczi, wybuduj się do na high. Ja się leczę.
No idę.
Leć tam, Adam, leć tam, Adam, do Arcziego.
pięćdziesiąt dal.
Musimy ich zabić. Dobra, ja już lecę.
I'm fucking low.
Ja podlatuję trochę do góry.
Dostał czterdzieści white. Na mnie, ten ziomek ma czterdzieści white.
sto pięćdziesiąt.
A nie, to nie ten.
Ej, leci!
sto.
D, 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 zabiłem go, zabiłem.
Na, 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 nice.
Tu jest.
<laughs>
O eksu, kurwo!
No.
Dead. E, tu jest, tu, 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 tu.
Idę.
Ulecz, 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 ulecz.
Lecz!
Ja idę Paksiemu pomóc.
czterdzieści white. czterdzieści white mu dałem.
Jakiemu Waxiemu?
Exowi.
Idź im pomóż.
czterdzieści white mu dałem, Adam. Adam, nie zgin, wycofaj się.
Jak ja zginąłem?
Dead!
Chodź mnie rezaj.
I'm the boss, kurwa!
Aaaa.
Chodź mnie rezaj.
Ale
No.
Um,
bombardilo krokodilo!
Ej, rzuć mi, rzuć. Kurde!
Tralalerola!
Ładobudować.
O, weź coś traf, kurwa.
trzydzieści.
trzydzieści.
trzydzieści, kraka dałem, kraka.
trzydzieści. Cracked. trzydzieści white.
D, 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 zabiłem go.
No tego właśnie biłem najpierw.
Ej, lecimy, lecimy tam? Bo ja go muszę... Dobra, widzę go.
Ten ma white, ten ma white.
Dobiłem go, dobiłem go. Ej, dojeżdżajmy. Ten ostatni też miał white.
Nie.
Ten, co tam wylądował, dałem mu też white.
Wyjebą go, uważajcie, bo medalion jest teraz koło.
Ty.
Medalion się skleja!
Właśnie.
Oj, szybko, pierdalajcie!
Chodźmy na górę tego, na, na górę tego, na górę tego.
Launchpad, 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 launchpad i winkel.
Dobra, to lecimy tam, tam lecimy. I na kolejnego launchpada i kolejnym uciekamy na supernową.
No.
Dobra, dobra.
Good plan.
Ale kurwa, jest akcja, jest reakcja, chłopaki. <laughs>
Medalion nas goni aż.
Jest akcja, jest reakcja, kurwa.
O, git. A tu coś zbuduję z drewna, z drewna, z drewna.
Kręć ta się. Nie, kręć ta się.
Już chcesz high ground stąd przejmować?
No.
A patrzmy w akcji, czy nikt tu nie idzie z tej strony.
Plecy idą tam, gdzie my byliśmy.
Okej, widzę.
Soluwa to jest.
Nie, to są te typki chyba. A nie, oni się biją.
Nie, nie, solowa, solowa. Oni ją dojeżdżają. trzydzieści jeden.
Krak, krak, krak.
sześćdziesiąt trzy white, sześćdziesiąt trzy white. Ten.
O kurwa. Ej, tam stoi, pa tam.
trzydzieści, trzydzieści jeden white, trzydzieści jeden white, ej.
sześćdziesiąt?
Ej, oni mają, dwójka ma white ode mnie.
Ej, kraka tam, wszyscy loły mają.
Dwójka ma ode mnie white, dobra, ja też
Ej, tu
Ej, rotują wodą.
lecę.
jeszcze, tutaj, pa, drewno, drewno, tu.
No, ten ma white, dwójka tutaj biegnie, co tu white dostała.
No wiem, trzymajmy ich tu.
Ej, pa, biegną tam w zonie.
Tak, trzymajmy ich. Dobra,
Krak,
Tu idą, do
ja już...
dead, dead, zabiłem, zabiłem, zabiłem.
nas, do nas idą. Waxi do nas idą.
Ta.
Waxi tu idą.
Zabiłem już.
Tu są free, dobra, ci są, ci są free, ci są free.
Biegnie kolejny. Krak,
Walę go w
Ja mam
dead, dead,
powietrze.
typów.
kolejny. Kolejnego zabiłem.
Walę go w powietrzu.
trzydzieści, pięćdziesiąt sześć white.
I nie rozbudowywuj dalej.
trzydzieści trzy.
Do, dostałem fraga.
trzydzieści siedem. Ej, tego, patrzcie, zobaczcie. On nie ma co...
Ej, tutaj Serenada ma minus sto.
Nie ma co zrobić. Krak, D D, zabiję, ej.
Tu ma white'a też
Nice,
Dobijecie mi?
jeden.
brawo.
Dobijecie mi? Tu, tu, tu. W tych boksach, dobra, dostanę killa, dostanę killa, okej. trzydzieści, crack, white.
Walcie tam w drewnie tego typa. Albo dobra, już chuj.
White'a ma, white'a ma ktoś ma.
Ej, typy tutaj, patrzcie, patrzcie, rotują wodą, rotują wodą.
D D D, zabiję, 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 ej.
Dead tam jakiś.
Nice.
Zabiję Kadumen.
Ej, tutaj jeszcze typ, typ tu jest, rotuje. Ej, tutaj pod, pod spodem jest.
Ptaki na nas, ptaki chyba.
Adam, trzymaj metal.
Nie no, nie, nie, chill.
Trzymaj, trzymaj metal, weź metal.
No, ja mam, ja mam.
Okej. No to przetatuj jeszcze.
siedemdziesiąt dałem jednemu. Pod nami.
Leci ptak, leci ptak.
Podłączcie o to, podłączcie o to. Chodźcie, chodź tu coś podłącz, Arczi.
Idę, idę, ja idę skonektować, Adam.
Konektuj o to.
Kolapsują, ja trzymam, ja trzymam.
Ej, czekaj, ja trzymam, ja trzymam, ja trzymam, ja trzymam.
To konektuj, konektuj.
Tu.
Skonektowałem już, idę na górę.
Jest git, chodźcie.
Konektowałeś? Nice, nice, nice.
Ta.
Jeden się leczy.
Prawnik, no.
czterdzieści.
Rotuję.
czterdzieści, dead, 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 dead.
Krak, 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 tenisistka krak, nice.
Nice, dobijam ci go, do-, dobijam ci go,
Dead, dead, dead.
Dobijam.
dobijam ci go. Nice, startuję.
Pod nami jeszcze, nie?
Potem do tamtych buildów możemy, do tamtych buildów potem.
No.
Dawać do tych, do tych, sprayujcie w nich, bo żeby nam nie zhajmi.
Rotuję, rotuję.
Ci pod nami jeszcze.
osiemdziesiąt jeden.
Tak, leci ptak. Sprayujcie w nich.
Ej, metal, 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 metal.
Trzymaj połowę, daję ci połowę.
Masz, daję ci cały już, Adam.
Kurde, musimy kille jak najwięcej łapać. To jest
No.
Łapcie, łapcie, no.
okazja.
Zara można schodzić, nie?
Ta, ja, ja zaraz będę schodził na nich.
Ta. Ej, sprayujcie tego, no.
A to dwie osoby niech zejdą.
Dead, nice.
Kurde, zabrałem tyle. Dobra, to zaraz schodzimy, Arczi.
A, zabrał, kurwa.
Albo ja z Waxi.
Tam.
Tego, tego, tego tutaj.
Ej, kolapsuje, kolapsuje, kolapsuje.
Adam, kolaps. Tak, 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 tak.
Trzymaj tam ktoś, trzymaj, trzymaj. Adam, nie boksuj mnie.
Ja podpiąłem, możemy iść dalej, haj.
Zrzu- Zrzuciłem ich, zrzuciłem ich, zrzuciłem ich.
Sprayujcie, sprayujcie.
Idę do was.
Ej, tego, ten pod nami, ten pod nami, okej, okej.
Zrzuciłem ich wszystkich.
Ej, oni nie mają jak pod górę wejść.
Macie...
Jeden,
Macie...
Ta, i łapcie te kille na dole.
jeden się zblokował, ptakiem leci.
Ej, ktoś mnie kolapsował. Z was.
Co?
Uwaga.
Dobra, ja dostanę killa na pewno za jednego, bo go obiłem w zonie.
Ta.
Macie coś na granie healofa?
Jeden.
Macie coś... Ej, schodźcie, schodźcie już.
Ja mam trzy medy, mam trzy medy.
Dobra, ja
Nie mam, nie mam, ja nie mam.
No to daj, daj Arczi, daj Arczi, daj Arczi, daj Arczi.
schodzę, ja schodzę, ja schodzę, ja schodzę.
Ej, leci ptak.
Dostał trzydzieści.
Uwaga, ptaki.
Jestem dead, fuck, zginąłem. Wpadłem, wpadłem typowi do boksa. Mi z klikiem. Top
Kurwa.
Gdzie są?
cztery. Ja dostanę, ja mogę dostać killa.
Adam, zona buduj. Ma ja mam mało matca już. Tam bardziej.
Wiem, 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 buduję to.
Idę do Waxiego.
Wy macie, macie tego? Killa, schodźcie, schodźcie. Musicie ich tam.
Tutaj.
Chcecie ammo?
Ja też nie chcę tak pięćdziesiąt pięćdziesiąt
Nie.
Eee, trzy, trzy, ten, trzy na trzy, trzy na trzy.
wchodzić.
Gdzie jeden jest chyba powalony, jeden jest powalony chyba. Nie, nie jest.
Taki.
No, dobijam, dobijam, mój kill.
Okej, nice, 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 dobra. Yy, trzy na dwa, trzy na dwa.
sto, sto, white'a ma. Wpierdalam się w niego. Nice.
trzy na jeden, trzy na jeden.
I ptak.
On leci do Adama.
Dałem mu kraka.
Będzie szesnaście kill win, jak go zabijesz.
Dead!
Daj.
Nice, szesnaście kill win.
Let's go!
Nice!
Let's go.
sto sześćdziesiąt.
Dobra.
Toki.
Typ tak. Ej, tutaj gdzieś.
Ty, walcie go. O, ma zero H P, zero H P ma. On jest pod naszymi buildami. Tu, tu, tu. Ja bym go zespamił, bo to jest free kill.
Nice.
Dead, zabiłem go, zabiłem go. Spam go, spam go, spam go, to jest solo typek. Presujemy. Dobra, chill, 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 on solo uciekł, spierdzielił. A, on się nawet oznaczył. A, poleciał tymi. Mamy zonę, o kurde, budujemy się, budujemy się.
No ja mam zbudowane, ja mam zbudowane, mam zbudowane.
Buduj, buduj, buduj. To są macy jeszcze, nie?
No właśnie.
Gdzie?
No już nie ma w sumie. To jest typ, to jest typ. Soluwa chyba.
Ty tam.
Dawać grif, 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 grif tych.
pięćdziesiąt white, pięćdziesiąt white, pięćdziesiąt white.
Kogo grief?
O, nie, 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 nie. Tu jest, tu jest solówka.
Ty tamci, uwaga na tamtych. Widzicie ich? trzydzieści cztery.
Idę. Ej. Z tyłu gdzieś.
Ta, on dostał, on dostał pięćdziesiąt white, on dostał
Tutaj, pod nami, pod nami.
Zrzuciłem ich, zrzuciłem ich.
pięćdziesiąt white.
Dobra, ja biga piję.
Przechillujcie trochę. Czaga przerzuciłem.
A.
Ej, patrz, co ci mają wybudowane. Dawać presję na tych.
Tu nikogo nie ma.
No skolapsuj to. Można podpiąć pod to, nie?
Nikogo tam nie ma.
Później.
Ej, chodź do mnie, czego tarpujesz?
To ja nie mam.
Dead, zabiłem, ej, zabiłem. Dobiłem, dobiłem, dobiłem.
Podłączcie do, ej, podłączcie do tego, podłączcie do tego i dajcie metal, metal,
Podłącz.
Czego?
metal i podłączcie.
Masz.
No do tych buildów pod nami podłączcie to.
Nie lepiej do tamtych?
Nie.
Ja idę schować to.
No dobra, no, no dobra, dobra, dobra.
Już podłączyłem.
Nice, Wax. Zajebiście, Waxi.
Ty jak ty... To dobra, okej, to okej, bo ja się wystraszyłem, że po prostu tak tarpowałeś.
Już.
Tylko nie, wtedy jak podłączasz, to nie musisz z metalu.
Spamy, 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 spamy.
Zone. Dobra, ja mam mało matca już, tylko sto.
Nice.
Nic innego, nic więcej.
No to daj.
No ale kurde no.
Kto ma pelerynę z was?
Ja mam.
Ja nie mam. Adam, ci...
I masz drewno, masz drewno, jak to masz drewno za plecami.
Pelerynę, po refresh trzeba iść.
A ty mówiłeś, że masz czterysta sześćdziesiąt metalu.
czterysta sześćdziesiąt no.
Adam, weź, Adam, weź może niżej o jedną kratkę.
No to daj ten metal.
No po co? Ja nie będę nic miał, ale...
Daj cały metal, cały metal!
Chłopie, nie będę miał maców, nie będę miał maców!
Eksu! Masz, dałem ci drewno, stop, da, dobra, nie, to ja nie,
Nie, ja go nie podniosłem,
Zostaw torta!
ja nie mam jak tarpować.
nie podniosłem, nie podniosłem.
Zamknijcie się!
Pozdro, nie mam jak tarpować.
Nie podniosłem, nie podnie...
Ale zamknijcie się! Typ biały skin minus sto white prawie.
Nie podniosłem tego drewna jak coś. Daj mi, rzuć mi.
Ja prawie spadłem. No to tu, tak, musisz sobie...
Tak. Nie wiem, ja chyba schodzę.
Ale nie mam jak wejść później do góry.
Ej, zostawiam te, zostawiam te. Peler-, zostawiam pelerynę i ja schodzę po
Cofa się.
Stop, to idzie tam, idzie tam, dobra.
prostu. Zostawiam też Jaga, zostawiam też Jaga, trzymaj Jaga.
Masz.
Dobra.
I ja idę, ja idę po kile.
Ej, tu będzie.
Też schodzę.
Chodź ktoś ze mną.
To ja idę z wami. Albo ja będę trochę wyżej się trzymał.
pięćdziesiąt. Dead.
No ty trochę niżej, jak Pixie.
Dead jeden.
Ten drugi ma white'a, drugi ma white'a, on ginie w zonie.
Dead, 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 dead. Chodzę po to.
Ten, ten ginie w zonie, ten mój. Ten mój zginie w zonie raczej.
O to ty, Arczi, kurwa, ty jesteś <laughs> dobra, dzięki Arczi, ja pierdolę.
Ej, trzy na dwa, trzy na dwa, jeden ma zero H P mój, który mnie zabił.
Wiem, wiem.
Ej, Arczi, to skocz, ja i a Waxi też, ja będę grał kilo.
Jest jeden?
A.
Dwóch.
Dwóch, jeden ma white'a.
A bo to jest... Ja myślałem, że to jeden i sobie zacząłem tak iść.
Adam, musisz wygra- musicie ich najbardziej presować, żeby na chwilę przegrali.
On medalion ma, uwaga.
Ale presujcie ich full.
Nice.
dziewięćdziesiąt, dead.
Dead.
sto, dead.
Nice, dobra, dobra, dobra.
Let's go, chłopaki.
Dobra, nice.